Witam w kolejnym odcinku mojego przewodnika po zasadach gry Advanced Squad Leader. W ASL występuje bardzo wiele najróżniejszego sprzętu będącego na wyposażeniu piechoty. Karabiny maszynowe, miotacze ognia, działa bezodrzutowe, pancerzownice, lekkie moździerze i cała masa tego typu rzeczy, nawet takie cuda jak Goliaty. Ale bronią, którą wykorzystujemy zdecydowanie najczęściej, są karabiny maszynowe i im właśnie chciałbym poświęcić ten odcinek przewodnika. Występujące w ASL karabiny maszynowe możemy podzielić na trzy kategorie. Lekkie karabiny maszynowe, czyli LMG, średnie karabiny maszynowe, czyli MMG oraz ciężkie karabiny maszynowe, czyli MMG. Na grafice tutaj widzimy tego rodzaju karabiny należące do trzech armii, które znajdują się w podstawce, czyli niemieckie, radzieckie oraz fińskie. Jak także widać tutaj, specyfiką sprzętu niemieckiego jest to, że może być dismantled, czyli rozłożony, przy czym dzięki czemu zmniejsza się jego ciężar, ale zachowujemy także pewną zdolność do prowadzenia ognia. Przyjrzyjmy się teraz żetonowi karabinu maszynowego na przykładzie radzieckiego lekkiego karabinu maszynowego. Po pierwsze, w prawym górnym rogu mamy skrót oznaczający, co to jest za typ broni. Tutaj mamy LMG, czyli Light Machine Gun, lekki karabin maszynowy. Pod nim znajduje się liczba w kwadracie. Jest to Rate of Fire, czyli szybkostrzelność danej broni. Jeżeli podczas rzutu w Infantry Fire Table uzyskamy na czerwonej kości taką lub niższą liczbę, wówczas dana broń może wystrzelić ponownie do przeciwnika, zaraz po tym jak rozstrzygniemy rezultat tego ostrzału. Pod Rate of Fire znajduje się liczba z literką B. Jest to tak zwany breakdown number, czyli podatność na uszkodzenia. Jeżeli podczas rzutu w Infantry Fire Table uzyskamy łącznie rezultat ten lub wyższy, wówczas broń odwracana jest na stronę drugą jako uszkodzona. Jeżeli na żetonie karabinu nie ma tej liczby, oznacza to, że wynosi ona automatycznie 12. Dalej. Poniżej mamy dwa standardowe współczynniki, z których ten po prawej to zasięg broni. W tym przypadku wynosi on 6. Zauważmy, że jest on podkreślony, co oznacza, że karabin maszynowy posiada spraying fire, czyli możemy rozdzielić jego ogień między więcej celów.
<clears throat> Liczba obok, w tym przypadku dwójka, to siła, z jaką strzela nasz karabin maszynowy. Pamiętajmy, że jeżeli strzelamy poza zasięg, siła ta dzielona jest przez 2. Czyli gdybyśmy strzelali do celu znajdującego się w odległości 7, 8, 9 itd. Punktów heksów, to strzelalibyśmy z siłą 1. Wreszcie po środku mamy 1 pp. Oznacza to, że ciężar tego karabinu wynosi 1 portage point, no zatem jest on bardzo lekki, może go nawet dźwigać pojedynczy dowódca. Druga strona żetonu określa stan po jego uszkodzeniu. W lewym górnym rogu znajduje się liczba z literką R. Jest to liczba, którą musimy wyrzucić podczas Rally Phase, jeżeli chcemy naprawić dany karabin. Jeżeli uzyskamy liczbę taką lub niższą, karabin odwracamy z powrotem na stronę pełnosprawną. Jeżeli jednak podczas tego testu wyrzucimy liczbę określoną w prawym dolnym rogu żetonu, znajdującą się obok litery X, oznacza to, że dana broń zepsuła się nam na amen i nie możemy już z niej korzystać, jest usuwana z gry. Tym, o czym trzeba pamiętać w przypadku karabinów maszynowych, jest ich ciężar. Wpływa on niekiedy bardzo znacząco na ruch przenoszących je jednostek. Każda drużyna i półdrużyna posiada trzy Inherent Portage Points, czyli punkty określające, jaki ciężar może nosić. Zaś każdy żeton przedstawiający pojedynczego żołnierza posiada jeden Inherent Portage Point. Oddział może bez jakichkolwiek ograniczeń przenosić sprzęt o ciężarze równoważnym posiadanym Inherent Portage Points. Krótko mówiąc, drużyna może przenosić ciężar 3 Portage Points lub mniej i nie wpływa to w żaden sposób na jej ruch. Dowódca może przenosić ciężar 1 Portage Point i nie wpłynie to na jego ruch. Jeżeli przekraczamy tę liczbę, to wówczas każdy nadprogramowy Portage Point, czyli punkt ciężaru, zmniejsza o 1 liczbę punktów ruchu posiadanych przez nasz oddział. Spójrzmy tutaj. Radziecka drużyna przenosi ciężki karabin maszynowy o wartości 5 Portage Points. Jako że Inherent Portage Points drużyny wynosi 3, w związku z czym przekraczamy tę liczbę o 2. Czyli w swojej fazie ruchu radziecka drużyna będzie miała o 2 zmniejszoną ilość punktów ruchu i będzie mogła przesunąć się zatem tylko o 2 punkty ruchu. Znajdujący się tutaj obok radziecki dowódca posiada LMG.
LMG posiada ciężar 1 portage points, zatem dowódca może go przenosić bez jakichkolwiek ograniczeń. Należy pamiętać, że dowódca może maksymalnie przenosić ciężar o wartości 2 portage points, nigdy więcej. Oddziały nie mogą łączyć swoich portage points, ale dowódca znajdujący się na jednym polu z oddziałem może dodać swoje IPC, Inherent Portage Points, do IPC oddziału. Krótko mówiąc, gdyby na przykład ten dowódca tutaj znajdował się na polu z drużyną, nie posiadał swojego LMG, to mógłby dodać swój IPC do IPC drużyny i wówczas ich łączne IPC wynosiłoby 4. Przy ciężarze 5 karabinu oznaczałoby to, że ciężar ten modyfikuje ilość posiadanych punktów ruchu tylko o 1, a nie o 2. Jak zauważyliśmy, ciężar broni potrafi znacząco wpłynąć na możliwości ruchowe jednostki. Niektóre armie zwróciły na to uwagę i wprowadziły broń, którą można było rozkładać i składać w miarę szybko, tak aby oddział mógł przemieszczać się bez konieczności obciążania się ponad miarę. W ASL rozkładanie broni jest możliwe podczas Prep Fire Phase i Defensive Fire Phase. Oddział zamiast prowadzić ogień z danego karabinu maszynowego może zadeklarować, że go rozkłada. Wówczas niejako zużywa go i nie prowadzi już w tej fazie ognia, ale żeton karabinu zastępowany jest żetonem rozłożonego karabinu. Spójrzmy na sytuację tutaj. Niemcy na polu E6 posiadają HMG, który posiada 4 portage points. Krótko mówiąc, ograniczałby nieco zdolność ruchu niemieckiej drużyny. Postanawiają zatem go rozłożyć. Trwa, powiedzmy, niemiecka Prep Fire Phase. Żeton zastępujemy zatem żetonem HMG. Zauważmy, w formie rozłożonej posiada on już tylko dwa portage points, zatem nie wpływa niekorzystnie na ruch, ale, co ważne, zachował wciąż zdolność prowadzenia ognia z siłą 3. Oznacza to, że nawet z rozłożonego karabinu możemy prowadzić ogień, aczkolwiek jest on już o połowę ponad mniejszy, mniej skuteczny niż w przypadku złożonego. Podobnie sprawa się ma w przypadku Rate of Fire, które uległo zmniejszeniu. Przejdźmy teraz do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli do strzelania. Prowadząc ogień z karabinu maszynowego, dodajemy siłę tegoż karabinu do siły jednostki z niego strzelającej.
Spójrzmy na sytuację tutaj. Trwa radziecka Prep Fire Phase. Radziecka drużyna na polu M4 jest uzbrojona w LMG, znajduje się na jednym polu także z dowódcą. Postanawia ostrzelać niemiecką drużynę na polu K2. Rosjanie strzelają z siłą 4, do tego dodają siłę 2 karabinu maszynowego, zatem łącznie strzelają z siłą 6. Modyfikator to plus 1 za las i minus 1 za dowódcę, czyli będziemy strzelać z siłą 6 bez modyfikatorów. Załóżmy, że podczas rzutu na czerwonej kostce wypadła jedynka. Oznacza to, że po zakończeniu strzelania, rozstrzygnięciu jego wyników, Rosjanie mogą ostrzelać Niemców natychmiast po raz drugi z karabinu. Zaznaczam to, że z karabinu, czyli ten następny strzał, który będzie miał miejsce zaraz po zakończeniu tamtego, będzie prowadzony wyłącznie z siłą 2. Przy czym uwzględnimy modyfikator dowódcy, który brał udział w całym strzelaniu. Czyli będziemy strzelać z siłą 2, modyfikator minus 1 za dowódcę, plus 1 za las. Jeżeli podczas tego rzutu wyrzucilibyśmy 11 lub 12, wówczas żeton LMG zostałby obrócony na stronę uszkodzonego karabinu. Aczkolwiek ostrzał byłby oczywiście cały czas rozstrzygnięty. W przypadku Rate of Fire, czyli szybkostrzelności, należy pamiętać o jednym istotnym elemencie. Jeżeli strzelamy w trakcie fazy ruchu przeciwnika, to niezależnie od ilości uzyskanych Rate of Fire, oddział przeciwnika na jednym polu możemy ostrzelać tylko tyle razy, ile MP wydało on, aby wejść na to pole. Czyli wróćmy do tej sytuacji, którą mieliśmy tutaj przed chwilą, tyle że przyjmijmy, że miała miejsce właśnie Movement Phase niemiecka. Niemcy weszli na pole K2, płacąc 2 punkty ruchu. Rosjanie ostrzelali ich, uzyskali Rate of Fire, na czerwonej kostce wypadło 1, ostrzelali ich z karabinu po raz kolejny, czyli po raz drugi. Podczas tego drugiego rzutu również wypadło Rate of Fire, czyli na czerwonej kości 1. Jednakże, jako że Niemcy wchodząc na las wydali 2 punkty ruchu, nie możemy już ich na tym polu ostrzelać. Karabin zachowuje Rate of Fire, może być dalej wykorzystywany w tej fazie, natomiast ten oddział niemiecki mógłby zostać ostrzelany po raz kolejny tylko wtedy, gdyby wszedł na inne pole będące w zasięgu ognia tegoż karabinu maszynowego, czyli L2, K3 lub J2.
Prowadzenie ognia z karabinu maszynowego jest czynnością o wiele bardziej absorbującą niż strzelanie z broni osobistej. Zatem nie każdy oddział może strzelać ze wszystkiego, co ma. Ktoś może pamiętać, co prawda, niektóre filmy wojenne, gdzie żołnierz łapie karabin maszynowy pod pachę, strzela i prowadzi z niego ogień do wszystkiego, co się rusza dookoła. No ale jednak my mówimy o grze, która aspiruje do bycia nieco bardziej realistyczną. A zatem podstawowa zasada brzmi: drużyna może strzelać z jednego karabinu maszynowego i dodać jego siłę do swojej siły ognia, lub strzelać z dwóch karabinów maszynowych, płacąc za to własną siłą ognia. Półdrużyna może strzelać z karabinu maszynowego, płacąc za to własną siłą ognia. Pojedynczy dowódca może strzelać z lekkiego karabinu maszynowego, ale będzie prowadził ten ogień jako area fire, czyli wykorzysta jedynie połowę siły ognia karabinu i dodatkowo nie będzie mógł wykorzystać swojego modyfikatora. Dwóch dowódców może strzelać z ciężkiego karabinu maszynowego i średniego karabinu maszynowego, wykorzystując jego pełną siłę ognia, ale nie wykorzysta wtedy własnych modyfikatorów. Spójrzmy na sytuację, jaką mamy tutaj. Przypadek pierwszy. Mamy tutaj dowódcę 8-1 z LMG 2.6. Jeżeli ten dowódca chciałby ostrzelać Niemców na polu G3, będzie mógł strzelać tylko z siłą ognia 1 i nie będzie mógł wykorzystać swojego modyfikatora. Przypadek drugi. Radziecka półdrużyna z ciężkim karabinem maszynowym 6-12. Jeżeli ta półdrużyna będzie chciała ostrzelać Niemców na G3 z karabinu, będzie mogła to zrobić, wykorzystując wyłącznie siłę ognia karabinu, nie będzie mogła wykorzystać własnej siły ognia. Ewentualnie może ostrzelać z własnej siły ognia, nie wykorzystując karabinu. Przypadek trzeci. Radziecka drużyna z LMG i HMG, i MMG, przepraszam. Tutaj żołnierze radzieccy mają wybór. Mogą ostrzelać Niemców z własnej siły ognia połączonej z siłą ognia MMG, uzyskają 8 punktów siły ognia i to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Ale mogą też spróbować ostrzelać Niemców z LMG i MMG razem. Będą mieli wtedy 6 punktów siły ognia, gdyż nie będą mogli już wtedy wykorzystać własnej siły ognia, ale jedyna zaleta takiej sytuacji byłaby taka, że mieliby wtedy większą szansę na wykorzystanie rate of fire którejś z tych broni. Wreszcie, przypadek czwarty. Dwóch radzieckich dowódców obsługuje tutaj MMG.
Rosjanie strzelają do Niemców z siłą 4, ponieważ wykorzystują pełną siłę ognia karabinu, natomiast nie mogą nadal wykorzystać własnych modyfikatorów, czyli nie będą wykorzystywali modyfikatora -2 jednego z dowódców. Generalnie karabiny maszynowe, podobnie jak normalna piechota, mogą strzelać w dowolnych kierunkach bez ograniczeń. Wyjątkiem jest sytuacja, kiedy MMG lub HMG znajduje się w lesie, w budynku lub w gruzowisku. Wówczas po oddaniu pierwszego strzału w danej fazie koło żetonu musimy położyć żeton Covered Arc, określający, w którym kierunku ten karabin strzelał. Do końca tej fazy ten karabin może strzelać tylko w tym jednym kierunku. Spójrzmy zatem, jakby to wyglądało tutaj. Powiedzmy, że mamy radziecką Movement Phase. Radziecki oddział wszedł na pole G3, gdzie ostrzelali go Niemcy z pola F4 z karabinu maszynowego. Ostrzał się zakończył, powiedzmy, trwa dalej radziecka faza ruchu, rosyjski oddział wchodzi na pole H6. Niemcy nie mogą już tutaj go ostrzelać z karabinu maszynowego, ponieważ jest on wycelowany w kierunku między polami F3 i G4. Oczywiście mogłaby tego ostrzelać sama piechota bez wykorzystywania karabinu. Żeton określający kierunek w takiej sytuacji zdejmujemy po zakończeniu danej fazy lub jeżeli strzelający był przykryty żetonem PIN, to żeton ten pozostaje tam aż do końca Defensive Fire Phase. Oczywiście sytuacja jest podobna, jeżeli mamy określone w zasadach scenariusza karabiny o ściśle określonym umiejscowieniu. Powiedzmy tak, ustawione na stałe. Zdarzają się takie rzadko, bo rzadko, ale w scenariuszach na przykład z wszelkiego rodzaju fortyfikacjami. Wtedy żeton karabinu może strzelać tylko w określonym kierunku i nigdy poza nim. To by zamykało podstawowe informacje na temat karabinów maszynowych w Advanced Squad Leader. Dziękuję.